Zbliżają się czerwcowe nowości. Jest taka niemiecka strona internetowa, gdzie macie to wszystko świetnie zebrane, wszelkie najistotniejsze newsy i zapowiedzi. Natomiast no ja wybrałem kilka propozycji, żeby na szybko Wam o nich opowiedzieć. 4 nowe zestawy z Fortnite'a i chyba najciekawiej prezentuje się ta burgerownia. Wreszcie mamy skina kanapki, no ale też w innym, mniejszym secie jest sporo minifigurek. Takie zgrabne obozowisko. Podoba mi się również ta fioletowa bestia, Klombo. No i mamy tam kolejną wersję bananowego skina. No i ten mech wielokolorowy, całkiem, całkiem wygląda nawet odświeżająco. Z innych nowości pod elementy kupię sobie ten klon. Zerknijcie, jakie ciekawe liście. Odnośnie tej maski tygrysa na razie nie mam zdania, no ale często pytacie, czy będą recenzje nowych zestawów z LEGO Jurassic World. Oczywiście, a co o nich sądzę? No czekam szczególnie na dwa sety. Jest to ta opuszczona stacja paliw i tam będziemy mieli tytanozaura, no i jest także taka świątynia, jakby dżunglowa, i będziemy mieli tam debiut spinozaura oraz nowe umaszczenie Quetzalcoatla i to mi się podoba. A zerknijcie na te szczęśliwe roślinki. A, niewielki zestaw, a ma jakiś taki ciekawy sznyt. Koniecznie dajcie znać, które z tych zestawów najbardziej Was zainteresowały.